Hej, cześć, witajcie, jestem Oski Arga, to jest kolejny, raczej pierwszy odcinek z gry World of Tanks. I witam was bardzo serdecznie. No i, i dlaczego od razu zaczynam tak yy, grubo? <laughs> Yy, bo weszłem do bitwy. Więc yy, słuchajcie, będę nagrywał tą grę. Myślę, że w jednym dniu będzie odcinek z Arka, a w drugim właśnie z World of Tanks. I napiszcie w komentarzach, czy ten, czy właśnie taki pomysł się wam podoba. Mm. No i co? Jedziemy sobie moim jednym z ulubionych czołgów for fun. Naprawdę bardzo lubię ten czołg. Jest to oczywiście słynny K W dwa. Jeśli go nie znacie, to jesteście z innej planety. Yy, jej. Aha. Nie, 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 zostaw! Zostaw mnie! Nie. No, ej, ty tak na serio. No, super zaczęcie. Tego nie było. <laughs> I, I tak chciałem zacząć od tego, żeby pokazać wam konto, więc proszę bardzo. Y, to jest moje konto. Tutaj mam, widzicie, czterdzieści dziewięć maszyn, miałem znacznie więcej, ale teraz w tej grze jest coś takiego jak czarny rynek, yy, czyli właśnie to. I przez to, przez to coś sprzedałem paręnaście swoich czołgów, bo były dosyć fajne okazje, ale ja jeszcze z żadnej nie skorzystałem. I tutaj widzicie mniej więcej czołgi. Zagramy może włoskim czołgiem Bisonte. I nie wiem, czy granie jest trochę za głośno, ale już sprawdzę. Nie, chyba mi się wydaje, że jest ok. Ale w razie czego... Dobra, teraz powinno być już bardzo dobrze, najlepiej jak się da. Więc możemy pojechać na miasto, bo jesteśmy czołgiem ciężkim, czyli czołgiem z dobrym pancerzem. Ale na serio, ten czołg ma spoko pancerz, tylko dolna płyta jest mięciuteńka, jak u wszystkich pojazdów praktycznie.
Yy, no. Ten pojazd ma doładowanie ulepszone. Doładowanie ulepszone zostało no, dosyć niedawno wprowadzone do gry. Więc y, też ten czołg można było zdobyć z paczek. Ja go akurat trafiłem, a chciałem bardziej Batchatyliona Burask, ale ten też jest w miarę grywalny. Ale bardziej właśnie chciałem tego Batchata. Więc dzięki, koleś. Tylko proszę mnie nie strzelać. Okej. Ym, możemy tutaj w-, y, skontować się, czyli y, zrobić taki, tak, taki El Tactico. Y, El Tactico. No dzięki. Wiesz co, no jesteś po prostu świetnym graczem. Uwielbiam takich graczy, który, którzy zajeżdżają specjalnie. Kocham. Po prostu I love my teammates. Super, dziękuję. Już sam wolałbym grać na piętnastu niż z wami. Nie, dobra, nie będziemy robić takich rzeczy, bo to nie ma sensu żadnego. No dobra. To nie była jeszcze taka zła wymiana, trzysta sześćdziesiąt pięć za trzysta, więc to nie było jeszcze złe. I ten I S dwa traci H P, bo on, bo on se myśli, że on będzie mógł na spokojnie pograć na wieżę, ale tak nie jest. Yy, niepotrzebnie w sumie teraz wyjechałem tam. Yy, skontujmy się i... Yy, aha. Nie, on nie strzela z pocisków złotych. To jest dziwne, jak on mnie przebił. To jest bardzo... Chciałbym bardziej wjechać tu, bo właśnie ten czołg to bardziej wieża jest mocna od niż kadłub i właśnie on tak średnio kontuje się, ale teraz to już... Dobra, zdjęliśmy go. Yy, tylko że super, że mu trafiłem dwa razy w gąsienicę. Także jedziemy. Yy, nie, nie będę strzelał, doładuję pociski.
Ajajaj. No, nie mam już dużo życia. To jest I S dwa. Czy mu widać garnet? Nie, nie, nie. Dobra. Nie wiem, czy go trafię, ale jolo. Dostał. Nice. No sorry gościu, coś za coś. Malinowy gościu. Dobra. No dobra, ten jest zdjęty. Muszę być ostrożniejszy, bo nie mogę się czuć tak pewnie, bo może i są siódme poziomy, ale ja mam sto H P, czyli oczywiście życia i mogę sobie zginąć na jeden strzał od byle czego. Tylko jak, jak mnie już coś przebije, to to już jest raczej mój koniec. Ale musi mnie najpierw przebić. Ale pewnie przebije. Bo ja też nie jestem super, mega, hiper najlepszym na świecie graczem. Ale ja myślę, że będzie jeszcze w miarę okej. Teraz moglibyśmy tego guarda wyfarmić. Tylko musimy uważać na panterkę. Tylko teraz pytanie, czy ten guard się wychyli? Chyba nie. Panterę zaraz zabiją. Okej. Okay. Guard chyba się... O, dobra. Dzięki, czołg. No super, no i właśnie to jest taka robota, no. No dobra, jego zbytnio nie widać. On raczej mnie nie widzi. Dzięki, czołg. Super jesteś. Okej. Zaraz weszło. Boję się do niego trochę podchodzić, podchodzić, podjeżdżać, bo yy, nie chcę zginąć. Okej, teraz powinienem go widzieć. Ale on też mnie teraz widzi, okej. To musimy to zrobić el-taktikownie. Tak, el-taktiko. Mm. Tylko że on się teraz schowa.
Dobra. Yy, Okej, wszyscy już. No taka średnia bitwa. Bardzo średnia. Ale no, trudno, tak jest. Yy, więc... I, a może wyjaśnię też sprawę, yy, czemu nie było odcinków przez tak długo. Bo skończyło mi się miejsce na dysku. Ale mam inny. I więc czym moglibyśmy zagrać czymś przyjemnym? Projektem. A też właśnie jeśli macie grę World of Tanks, to możecie właśnie kupić sobie ten czołg, który, którego teraz ja mam. I oczywiście, co prawda to jest aukcja, ale gdy go wygracie, naprawdę warto. Warto, warto, bo ten czołg jest warty tego, bo niektóre bitewki w ogóle nie wychodzą, yy, ale ja no yy, czasami zrobiłem nim yy, po trzy koła. Naprawdę ten czołg, yy, no trzy koła to nie jest jakieś wow, mega super, ale naprawdę tym czołgiem można robić fajne wyniki i yy, ogólnie sam czołg jest jednym z lepszych czołgów premium ósmego poziomu. A ogólnie jeśli ktoś nie wie, yy, czym jest gra World of Tanks, yy, jest to gra, to jest świat pełen czołgów i różnych maszyn, są specjalne eventy, yy, można te maszyny ulepszać i zamieniać na nowe jeszcze mocniejsze i lepsze, yy, dobijać do dziesiątych poziomów, a naprawdę jest ich dużo. Pojazdów jest chyba ponad sześćset, więc naprawdę jest co robić w tej grze. Ale wiadomo, czasami odechciewa się grać, bo ta gra też no, jest dosyć yy, yy, wkurza, to jest jej duży minus. Ale dużo gier wkurza, ale naprawdę ta jest bardzo wkurzająca, bo yy, czasami jak, ładu, jak twój czołg ładuje czterdzieści sekund, załóżmy, i zrobisz strzał i nie zrobisz nim nic, to potem musisz te czterdzieści sekund czekać. A jak w kolejnym strzale zrobisz nic, no to właśnie... Yy, ale ta gra jest bardzo fajna, yy, więc poczekajmy sobie w krzaku, może tu ktoś przyjedzie. Może bardziej bym się właśnie tak z tyłu skampił jak moi sojusznicy.
O, my też trochę, o nie. Nasz light poległ. Okej. Tylko teraz pytanie, czy tu coś przyjedzie, czy tu coś jest, ale jest niewykryte. Ja myślę, że raczej Pantera tu przyjechała i Chiri. I ewentualnie jeszcze Isu. Wątpię, żeby Su sto trzydzieści P M tu przyjechał. Ale jest oczywiście szansa na to. Ja się wycofam, wycofam trochę bardziej. Nie wiem, czy tu coś przyjedzie, ale widać na razie tylko krążącego Amiksa tam po górkach. Ja nie mam zamiaru go strzelać, bo y, przynajmniej według mnie Progetto nie ma jakichś szybkich pocisków. Jest Bisonte. Spróbuję zdjąć mu... E, dobra. Jej. Okej, dwa na trzy, dobre i to. Mm, Teraz ładujemy. Nie ma sensu tak teraz dawać tego strzału, bo po prostu no nie ma sensu. Muszę sobie trochę podładować pocisków. I teraz czekamy, aż znowu coś zostanie tu wykryte. I to strzelimy. Ładne losowania. dwieście osiemdziesiąt. To i średnią oczywiście mam dwieście czterdzieści. Jeśli nie wiecie, proszę. Widzicie, penetracja spoko, tylko właśnie te pociski dosyć wolne. I tu też naprawdę dużo penetracji, pociski są już szybsze. No i oczywiście uszkodzenia te same. Ok. I właśnie y, strzelam, y, jak krzak jest y, nieprzezroczysty. Y, wtedy to znaczy, że mamy dużo lepsze maskowanie, że wróg nie powinien nas wykryć po strzale. No chyba że naprawdę jest bardzo blisko. Ten bizon to jest zdjęty, tylko jeszcze właśnie wiedziałem, że tu Pantera przyjedzie. Pantera nie miała innego wyboru, żeby tu przyjechać na tej mapie. I dobrze mi się zdawało. Tylko właśnie tu raszują. Właśnie Isu też jest, tak jak myślałem. Przeładujmy sobie do trzech pocisków. O, Isu sto trzydzieści, Su sto trzydzieści P M też tu jest. No cała familiada.
Ha! <laughs> Widzicie, na ślepo, yy, na ślepo go zabiłem. I zniszczyłem go na ślepo. To nie było jakieś takie trudne, żeby przymierzyć, no ale no jednak. Uuu, ale poleciała mu ci wieża, koleś. Spróbujmy. Już jest jedenaście do czterech, tak szybko ta bitwa mija. Okej, spróbujmy tego Indiana P Z walnąć. Ale na razie nie, bo wykryje nas. Też trzeba tak bardziej El Tactico zrobić. Ale wiadomo też nawet najlepszym graczom nie wychodzą bitwy. Ja, ja powiedział, ja określiłbym się swoje, y, ogólnie siebie jako gracz średni, wręcz taki przeciętny dosyć. Bo naprawdę no nie jestem bardzo dobry, ale dzięki super losowania sto dziewięćdziesiąt pocisk przeleciał, widzieliście? I tu właśnie są takie rzeczy, więc ja się nie dziwię, naprawdę pociski tutaj przelatują bardzo często. Sami widzieliście, że pocisk przeleciał. Teraz to akurat, no to już moja wina. Nie widziałem tej skałki. Dobra. Yy, został ten Su. O, panterka jest tak blisko. A to masz. Nie wiem, po co strzelałem, bo no, raczej yy, byłoby sobie podładować lepiej. Ale zostało tylko dwóch. O, jest Su. Tylko on się pewnie ukryje, dokładnie. Ja bym zraszował tą panterkę. Dobra. Masz raz. I dwa. Nice. I jeszcze ten Isu. I masz raz. Nie, nie przebiłem go, nie wiem jak. Ale chyba mu w jarzmo strzeliłem. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt damage'a, dwa kile, trzy tysiące, trzysta y, uszkodzeń po wykryciu, więc myślę, że w miarę spoko bitwa. Ja też tak bardziej średnio lubię ją mapę, ale medami, gdy gram czołgami średnimi, potocznie nazywanymi właśnie medami, i to w miarę, w miarę. I też na tej mapie zrobiłem mój największy dotychczasowy wynik na dziesiątym poziomie i ogólnie. Tutaj są jakieś takie misje i tak dalej. U, dwa tysiące wolnego doświadczenia. Bardzo by mi się przydało.
Więc y, słuchajcie, to było wszystko z tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zagraliśmy sobie trzy bitewki. Y, I jeśli chcecie więcej World of Tanks, to nie zapomnijcie zostawić y, coś po sobie, czyli oczywiście zostawić łapeczkę w górę, tak żeby była niebieska. Y, gdy tam macie pode mną przycisk y, subskrybuj czerwony, to kliknijcie go tak, żeby był szary i kliknijcie dzwoneczek i wszystko, żeby dostawać powiadomienia o y, filmach i napiszcie jakiś y, komentarz. Y, na przykład, jaki jest was, wasz ulubiony czołg w World of Tanks, a jeśli nie macie World of Tanks, no to y, możecie na przykład wbić sobie na jakąś stronę z tymi czołgami i powiedzieć, który według was jest najlepszy. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i cześć!